No, witam Was. Proszę bardzo, tutaj Bystrości na moim filmie z serii Dark Souls Remastered. Dostałem od fana w przesyłce tą grę na konsolę, to jest wersja. I uznałem, że będzie bardzo milo, gdybyśmy sobie w to zagrali. Klikamy sobie, proszę bardzo, tu Bystrości nową grę. Stwórz. Tutaj tworzymy postać, bardzo fajny wygląd. Postać nazwiemy może jak ja, jajo, kurcze, armata i dobrze. Kurcze, jajo, armata już jest. Teraz wybieramy płeć. Płeć to będzie mężczyzna. Tutaj jest chyba jakiś błąd ortograficzny się im wdał. Ale spokojnie. Nie pamiętam, żeby tak się pisało mężczyzna. Ale dobrze. Klasę. Może bandyta w sumie. Albo nie wiem w sumie. Wędrowiec fajnie wygląda. Człowiek z... Nie, ten to jest jakiś idiota. Totalny, co wam powiem. Złodziej. Wędrowiec. On mega jest klawy. Klawy gość. Wiecie, o co chodzi. Wiecie co? Ja wiem, co wybiorę już. Nie musicie mi mówić. Ja wędrowiec będę. Bo on bardzo bystrości wygląda. Moim darem będzie to takie, to. O, i będziemy takimi byczkami z masywnym twarzą. Będziemy mieli <laughs> rolnik denty. Bardzo fajna twarz. Rolnik denty. Włosy to zrobimy sobie takiego fajnego, jak ja mam włosy. Ciemne. O, takie. Dobrze. Akceptuj. Czy chcesz... Nie wiem, co tu jest napisane, więc zaczynajmy. Co to jest?
In the
A mnie takie rzeczy nie interesują zbytnio. Nas interesuje gra. To też mnie tak średnio interesuje. O, siema. Dzięki za klucz do celi, mordeczko. Dzień dobry, co to jest? A, to musimy omijać, tak? Dobrze, tutaj mamy jakiś pierdolniętych, kurwa. Kurczę, pobudka. A, omijamy to. Tu. To jest chyba kibic Cracovii. Omijamy te. Tutaj, proszę bardzo. O, tak się... Ten jest... To chyba Outlast jest. Mega dziwna sytuacja i <laughs> są bardzo dziwni. Nie wiem, o, drabina. Dostałem to od fana, który powiedział, że ta gra jest bardzo bystrości ciężka. Więc ja sobie mówię, o, tu też musimy uważać. Więc ja sobie mówię, tam, co to może być za ciężka gra. Na razie to najcięższe to jest chyba rozpalanie ogniska. Ciekawe. Powiedział mi, pamiętaj, żeby rozpalać ogniska, pamiętaj, żeby wszystko czytać, co masz na ziemi. Dobrze. Teraz sobie tutaj tędy bystrości idziemy. To musimy ominąć. O, bystrości, co ty on tu robisz? Jezus Maria. Ale grubas. Idziemy dalej. Mega dziwne, abyśmy nie musieli się z nim w życiu bić. O, kolejne ognisko zapalimy. Dostałem tutaj poradę od mojego fana, żeby siadać przy tych ogniskach w momencie, kiedy bystrości chcemy czasami HP sobie odnowić. O Jezu. Przeszukaj zwłoki. Skórz. Dostaliśmy chyba tarczę. Dokładnie, mamy teraz skórzaną tarczę i o, tak się jej używa. Ała, to było bardzo bolące mnie. Chodź tu. Chodź tu, przysięgam. Chodź, co ty robisz? O. Dostaliśmy miecz bystrości. O Jezu! Prawie umarłem, już to wdeptałem. Ty! Zostaw. Jezu, jaki mega śmieszny człowiek. Dobra, teraz przechodzimy przez bystrości. Bramę. Aha, tu mamy, też omijamy. Tutaj, co tutaj się... Co tutaj? O Jezu! Oło! Dostałem! Bystrości nie fajna ta kula.
Co pan tutaj tak sobie siedzi?
Oh, you. You're no hollow, hmm? Thank goodness.
Za szybko te napisy do mnie lecą.
I'm done for, I'm afraid.
Nie wiem, co się tutaj tak szczerze...
I'll die soon, then lose my sanity.
Napiszcie w komach, co tutaj się gadają między sobą, ok?
I wish to ask something of you. You and I, we're both undead.
Czemu ja mam taką czerwoną mordę? Inną wybierałem.
Hear me out, will you?
Redneck. O Jezu, decyzja moja. Tak.
Regrettably, I have failed in my mission.
Co to jest?
But perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family.
Dokładnie.
Thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords.
Mogę już iść? On jeszcze mówi, to nie wypada zbytnio.
When thou ringeth the bell of awakening, fate of the undead thou shalt know.
Spokojnie, widzowie, nie sprawdzałem, czy mogę go zabić.
Well, now you know.
Ja też znam takie jedno powiedzenie.
And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing.
Gdyby krowa nie skaka... Nie pamiętam, jak dokładnie szło, napiszę wam w opisie, jak to się nazywa.
Here, take this. An Estus flask, an undead favorite.
O, dostaliśmy mocarz.
And this.
Dzięki. Co ty?
Now I must bid farewell.
Thank you, Richard. Teraz tu... Ło! Mega dziwny człowiek tutaj bystrości nam się zdał. To jak to? Już prawie w to weszłem, było mega dziwne. O Jezu! Chory człowiek. Z takimi się mama powiedziała, że mnie zadawał. Czy, co ty? Chory? Czy niespełna rozumu? Kolejny, ale przed nim jest to takie czerwone i omijemy. Żeby nie umierać przypadkiem. Dobrze. Przechodzimy przez białe światło. Ty, tu ten grubas jest. Aha. O co chodzi? O co tu chodzi? Czemu on mnie atakuje? Grubasie, ja ci nic nie zrobiłem. To, że cię wyzywałem tam, to nie znaczy, że teraz mnie bić musisz. Jesteś mega głupi, czaisz? Bazę, gościu. Bas sztyla, czaisz?
Napiszcie mi w komach, czemu on mnie atakuje, dobrze? Bo to jest <laughs> mega grubas głupi. Ty, TWR. O, ty tu taki unik zrobimy. W formie komplementarnej. Nie wiem, co to znaczy, ale ostatnio w szkole było takie nazewnictwo. To chyba coś z tymi stworzeniami nadprzyrodzonymi. To on jest chyba takim stworzeniem nad tym. Takim głupim. O ty, mocarz musimy. Mocarz, siła. Uwaga, on skacze, bo jest mega gruby. Panie, głupeczku, mój drogi. Jesteś mega głupek, czaisz? Kurczę. Nie goń mnie, bo ja cię tu zaraz kolegów wezwę. A znam lodołamacza. No przysięgam. Pijemy mocarz. Ta mocarz dla mnie pokaż. Jak ty mnie uderzyłeś, górcze głupku? Jezu, jesteś mega głupi. O, ja cię tutaj tylko czasami tak posmyram tym mieczykiem. A ty mi tu. Kurczę, zostaw mnie. Kurczę, proszę cię. Kurczę. Musimy się napić trochę tego mocarza. Ale skąd oni wytrzasnęli takiego... Jezus! Myślisz, że to jest fajne, jak tak uderzasz innych? Powiem ci, że to jest bardzo niefajna sytuacja, takie uderzanie innych istot ludzkich. Musimy czasami też się innego... To jest chyba steryd jakiś. Taki butelkowany. Jak woda trochę. Czajcie? Steryd w butelce jak woda. <laughs> Patrzcie, jak grubas se umarł. <laughs> Głupi grubas. Co tu mamy? Grubasa śmierć. Tu ktoś... Co to? O, dostałem poradnik od mojego kolegi widza. To jest mój widz, nie kolega. Przysięgam. Że teraz...
Tutaj idziemy i siadamy. Wstajemy. Dzięki temu zapisaliśmy nasze postępowania karne i możemy iść dalej. Ile tu ludzi, ile tu ludów umarło. Patrzcie. Te czerwone kropki znaczy, że ktoś tu umarł. Jest mega dziwne. No i ogólnie tym schematem będziemy powoli kończyć ten odcinek, ponieważ kolega mi powiedział, znaczy widz mi powiedział, fan, że tutaj już się wylatuje z tej krainy i ja bym chciał, żeby te odcinki też nie były takie jakieś mega... Tego to mnie nie interesują takie rzeczy. Was też pewnie mnie interesuje walka sama z tymi złodziejaszkami. O! Cześć kolego. Mogę usiąść tu? Nie przejmuj się mną. O! My będziemy na spokojnie szli sobie. W siłę. Może trochę mniej w witalność, więcej w siłę. Pamiętajcie, że to siła wami dysponuje. I czekajcie, to będzie mega śmieszne. Teraz patrzcie to. I tym oto akcentem zakończymy. Co ty tutaj gadasz w ogóle? Tym oto akcentem zakończymy tutejszą odcinek. Patrzcie, siura ma. Zakończymy odcinek ten i widzimy się w następnym odcinku, który za niedługo będzie. Więc ja Jormata pozdrawia TDZ cały, TDZ-ów i innych, Lodołamacz Frajer i Palidop też. Kocham ludzi, mocarz też, pokaż.